4 maja przy rondzie u zbiegu ulic Nomiarki i 75. Pułku Piechoty w Chorzowie poświęcona została figura przedstawiająca świętego Floriana, patrona miasta. Figurę poświęcił biskup pomocniczy archidiecezji katowickiej Adam Wodarczyk. Zakup pomnika został sfinansowany przez Fundację Silesia.
Fundacja Silesia realizuje różne projekty społeczne. Do tych również projektów należy ta inicjatywa. No, mamy nadzieję, że spodoba się naszym mieszkańcom, no i że zyska jakąś akceptację społeczną. Figura świętego Floriana wyprodukowana w jednym z najstarszych zakładów w Piekarach. Jest kapsuła czasu, tak, oczywiście włożona, tam napisaliśmy, jak to wszystko się działo.
Pomysł umiejscowienia figury świętego Floriana w przestrzeni miejskiej nie wszystkim przypadł do gustu.
Mieliśmy też opinie sceptyków, którzy mówili, że absolutnie święty nie powinien wychodzić na zewnątrz, bo to wszystko ma być takie tylko w kościele albo gdzieś tam. Natomiast ta przestrzeń mnie się wydawała najlepsza. Ona ma witać mieszkańców, osoby, które przyjeżdżają do Chorzowa, dlatego na ulicy Nomiarki, dlatego w tym miejscu przy ulicy Nomiarki Raciborskiej. No i mam nadzieję, że społeczeństwo będzie tego świętego Floriana odwiedzać, nie tylko z okazji świętego Floriana czy naszego święta hutników, ale również z innych okazji, bo ten święty Florian ma być w przestrzeni miejskiej. Tak się nam wydawało i tak się nam wydaje.
W takich czasach, w których żyjemy, przywołanie tutaj postaci świętego Floriana staje się taką dobrą okazją, żeby wizualnie przypominać ludziom, że on ma też szczególny patronat, swoją rolę, obecność w historii i w teraźniejszości miasta Chorzowa. A miejsce, tak patrząc na właśnie tutaj scenerię, jest doskonale do tego przygotowane, bo rzeczywiście każdy kierowca wjeżdżający do Chorzowa będzie miał okazję zerknąć na świętego Floriana.
Święty Florian został patronem Chorzowa 19 października 1993 roku.
Dokładnie 22 lata temu przyprowadzono tutaj do Chorzowa relikwie świętego Floriana z Krakowa. Przywiózł je wtedy kardynał Macharski. To były rzeczywiście piękne, wspaniałe uroczystości. Ja je dobrze pamiętam, bo wtedy zaczynałem swoją pracę w Chorzowie jako neoprezbiter i to rzeczywiście było wtedy wydarzenie o bardzo dużej randze. Na pewno trochę czasu minęło od tamtego momentu, mieszkańcy się przyzwyczaili do tej obecności świętego Floriana też w tym relikwiarzu wspaniałym, który jest umiejscowiony w kościele, ale myślę, że ten jego patronat na pewno niejedną łaskę, niejedno błogosławieństwo mieszkańcom Chorzowa wyjednał, a z drugiej strony staje się też i przykładem i zachętą do tego, aby rzeczywiście też wszyscy, którzy tu żyją, na co dzień mieszkają, starali się też, tak jak święty Florian, wiernie podążać drogą Bożą.
Po uroczystości odprawiona została specjalna msza święta w sanktuarium świętego Floriana.